Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku naszego cyklu o naszych skarbach z Zapiecka. Maj, trawa szybko rośnie, no łąki już niedługo będą się nadawały do koszenia. Dawniej wszystkie właśnie łąki były koszone ręcznie. Mam tutaj taką kosę ręczną i właśnie za pomocą właśnie tego narzędzia te łąki wszystkie były koszone. Nie było kosiarek, dopiero później pojawiły się kosiarki ciągnięte właśnie przez konie, także wszyscy gospodarze wychodzili na pole, brali ze sobą właśnie taką ręczną kosę i kosili. Praca bardzo ciężka, oczywiście upał, w upale trzeba było właśnie te łąki kosić, wszystko ręcznie. Zawsze ze sobą każdy gospodarz miał też taką ręczną oszczałkę, tutaj nosił za pasem tą oszczałkę w takiej specjalnej właśnie kaburze, w takiej tak zwanej kusce i właśnie kiedy kosa się stępiła, mógł sam ją naostrzyć i dalej kosić właśnie to swoje pole. Dziękuję za uwagę.